Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Federacja K S W przedstawiła wczoraj kolejnych zawodników, którzy dwudziestego trzeciego października zaprezentują się przed łódzką publicznością na ich najbliższym evencie. Na K S W sześćdziesiąt cztery Michał Pietrzak podejmie Szamila Musajewa w limicie kategorii półśredniej. W dzisiejszym materiale informacyjnym pogadamy sobie o pojedynku cichego zabójcy z Dagestanu z poznańskim zgniataczem. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Shamil Musaev to bez wątpienia prawdziwe odkrycie roku dwa tysiące dziewiętnastego, ponieważ właśnie wtedy po raz pierwszy wystąpił na gali K S W w Polsce. Został skonfrontowany z Hubertem Szymajdą, którego wrzucił na głęboką wodę i ostatecznie zmasakrował go ciosami oraz łokciami w krucyfiksie. Ten występ Musajewa podsycił apetyty polskich fanów, którzy od razu zobaczyli w nim potencjał na prawdziwego kozaka w swojej kategorii wagowej. Potwierdził te słowa na K S W pięćdziesiąt dwa, kiedy w nieco ponad minutę od rozpoczęcia pojedynku znokautował backfistem Grzegorza Szulakowskiego. Te dwa mocne zwycięstwa wywindowały go do pozycji pretendenta do pasa, o który miał powalczyć z Mateuszem Gamrotem dwie gale później. Niestety doznał kontuzji kolana i ostatecznie do tego pojedynku nie doszło. Postanowił zmienić kategorię wagową na półśrednią, w której zadebiutował na K S W pięćdziesiąt osiem z Uroszem Jurisiciem, którego wypunktował po bliskim pojedynku. Z tym występem jego kontrakt z K S W dobiegł końca i na początku negocjacje nie szły w dobrą stronę, natomiast ostatecznie obie strony doszły do porozumienia. Już dwudziestego trzeciego października Musaev będzie miał okazję, aby o sobie przypomnieć w wyścigu do walki o mistrzowski tytuł kategorii półśredniej. Michał Pietrzak to moim zdaniem jeden z bardziej niedocenianych zawodników Federacji K S W. Zadebiutował dla niej na K S W pięćdziesiąt, kiedy przyjął pojedynek z Roberto Soldiciem na kilka dni przed galą, a mimo to postawił mu mocne warunki, walcząc pełne trzy rundy. Śmiem twierdzić, że to właśnie Pietrzak poza Drikusem sprawił chorwackiemu mistrzowi największe problemy. Trzy gale później odbudował się mocnym zwycięstwem nad Kamilem Szymuszowskim, którego ku zaskoczeniu wszystkich widzów znokautował w niespełna minutę. W następnej walce zestawiono go z Krystianem Kaszubowskim w pojedynku, który wydawało się, że otworzy zwycięzcy drogę do ponownej walki o tytuł. Michał bezpiecznie wypunktował zawodnika z Trójmiasta na pełnym dystansie, natomiast było blisko, bo decyzja nie była jednogłośna. Te dwie wygrane nie wystarczyły, aby Pietrzak ponownie podjął Soldicia w walce o pas, natomiast jeżeli wygra z Musajewem, to już nie będzie wątpliwości, że na to zasługuje.
Pojedynek Shamila Musajewa z Michałem Pietrzakiem to na standardy K S W zestawienie fenomenalne, które powinno się spodobać lwiej części fanów w Polsce. Wyraźnego faworyta tak naprawdę nie ma, bo każdy z nich ma swoje mocne atuty i argumenty, które za nim przemawiają. Na pewno będzie to duża weryfikacja umiejętności zarówno Pietrzaka, jak i Musajewa, bo dla jednego, jak i dla drugiego będzie to jeden z trudniejszych testów w karierze. Myślę, że śmiało mogę stwierdzić, że wygrany tego starcia stanie się jednym z pierwszych pretendentów do walki o pas z Roberto Soldiciem. Czekam z niecierpliwością na ten pojedynek, bo coś z tyłu głowy mi mówi, że to może być czarny koń do tytułu najlepszej walki gali. Finalny przebieg i wynik tego starcia poznamy już dwudziestego trzeciego października w łódzkiej Atlas Arenie. Rozpiska gali K S W sześćdziesiąt cztery w dosyć szybkim tempie nabiera kolorytu i można powiedzieć, że większość najważniejszych nazwisk z karty już znamy. W walce wieczoru i w co-main evencie wystąpią kolejno Mariusz Pudzianowski oraz Sebastian Przybysz, natomiast ich rywale nie są jeszcze znani. Wcześniej Patryk Kaczmarczyk podejmie Roberta Ruchałę, Shamil Musaev zawalczy z Michałem Pietrzakiem i na gali wystąpi również Karolina Owczarz, najpewniej w starciu z Sylwią Juszkiewicz. Do gali pozostało trzydzieści sześć dni, więc stopniowo federacja będzie odsłaniać kolejne karty, a ja będę na ich temat nagrywał materiały informacyjne. Pamiętajcie, że w tygodniu przed galą na kanale pojawi się film z typowania wszystkich pojedynków z karty walk gali K S W sześćdziesiąt cztery. Wyczekujcie, bo jak zawsze będę miał dla was dawkę solidnych typów. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o zestawieniu Shamila Musajewa z Michałem Pietrzakiem z najbliższej gali K S W sześćdziesiąt cztery. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of M M A.